Bitcoin ponownie pompuje. Po tym, jak Donald Trump potwierdza rezerwy w Bitcoinie oraz w altcoinach, a ja pozamykałem swoje longi. Cześć, z tej strony Tonie Kapitał, no i jak wiesz, jeżeli oglądałeś moje poprzednie filmy, no to ja byłem w longu na Bitcoinie i cały czas wyczekiwałem tego poziomu 78K. Proszę, nie mówcie mi, że teraz po fakcie się wymądrzam, bo nagrałem chyba z 10 filmów o tym. Na Telegramie od 24 lutego ciągle o tym trąbię, no bo te 78K nie wzięło się znikąd. Też nie miałem 100% pewności, że tam dojdziemy, dlatego otwierałem pozycję już wcześniej, ale tą główną miałem właśnie na 78. A dokładnie na 78 300 chyba 50 mi otworzyło longa. No bo w tym miejscu była luka na CME, tam też była ta największa płynność. No i poziom 50% Fibonacciego. Byłem też gotowy na 72 i 74, tam też była spora płynność, a na 72 jest kolejny poziom właśnie Fibo. Do tego był Extreme Fear i mówiłem w koło i pisałem także na Telegramie, że nie było takiego momentu, żeby się nie opłacało kupywać na Extreme Fear w hossie. Dlatego ja kupowałem, otwierałem longi, mimo że już wszyscy trąbili, że idziemy na 60, na 40, że to już bessa, koniec. To cały czas pokazywałem wam tutaj wykresy, że idziemy zgodnie z cyklicznością, że to tylko chwilowa korekta. Krótkoterminowcy kapitulują, a ja po prostu od nich kupuję. Nagrałem też film na YouTubie o tym, podawałem wam też bycze informacje, które mogą odmienić tą sytuację. No i wspominałem właśnie o rezerwach, które faktycznie weszły. Także no trochę się przechwalam, ale słuchajcie, no naprawdę jestem po prostu z siebie bardzo zadowolony, dumny, że udało mi się tak to ogarnąć. W końcu czuję, że mam nad tym wszystkim kontrolę i po prostu wiem, co robię. Nawet w poprzedniej aktualizacji Bitcoina mówiłem, że gromadzę jeszcze więcej stablecoinów, już dobiłem do 15%. Po tym, jak ten wskaźnik strong short się zapalił tutaj na topie, po prostu szykowałem się na tą korektę. Także serio jestem zadowolony i dumny, że w końcu udało mi się tak odważnie po prostu robić swoje, nie patrzeć na ten szum. Także moim zdaniem idziemy dalej zgodnie z cyklicznością, a w krótkim terminie teraz no to nie wiem. Tam kolejny gap się otworzył na CME 85 91. Także no ciekawe, kiedy po to pójdziemy. Ja na razie na krótko nic nie rozgrywam. Longi pozamykane, spoty trzymam dalej właśnie pod cykliczność. Można powiedzieć, że moja analiza, którą tu budowałem przez tydzień praktycznie, no zakończyła się teraz. Ja się trochę pochorowałem, także idę sobie odpoczywać. Na razie nic tutaj nie robię. Dzięki za dzisiaj, no i na razie, cześć, cześć.